Tak?
Hrabia Kurt Dysart?
W sprawie ogłoszenia?
Chcieliście wynająć Wiedźmina, tak?
Tak, ale nie byle łachudrę. Słyszy się różne opowieści o tych obłąkańcach ze szkoły kota. A ty z której jesteś?
Ze szkoły Gryfa.
To czemu nosisz medalion z wilkiem?
Ciężkie czasy, brałem co było. Możemy już przejść do rzeczy?
Hej, cześć wszystkim, z tej strony Danielek i w dzisiejszym odcinku omówimy sobie rynsztunek szkoły Gryfa, a.k.a. rynsztunek Geralta po obiedzie wigilijnym w Kaer Morhen, który jest de facto pomimo swojego obrzydliwego wyglądu, przynajmniej dla większości, w tym mnie, jest jednak jednym z najlepszych buildów, jeżeli chodzi o buildy, jakie możemy dostać w Wiedźminie 3 i które w sumie sprawiają też chyba najwięcej fanów ze wszystkich buildów. Myślę, że chyba nawet bardziej niż ze szkoły Niedźwiedzia, czy ze szkoły Kota, czy nawet ze szkoły Wilka, przy którym buildzie i robieniu filmu bawiłem się wręcz świetnie. Co ten rynsztunek tak właściwie ma? Jak w niego zainwestować? W co pójść i czym się kierować przy wyborze tego rynsztunku? Wszystko to będzie w dzisiejszym filmie. Jedyne, co mogę od siebie dodać, to to, że w sumie miał pojawić się troszeczkę inny film. De facto miał się pojawić film z omawiania rynsztunku szkoły zapomnianego rynsztunku właściwie szkoły Wilka. Ale tak właściwie Morfeusz wrzucił film, gdzie zbiera wszystkie elementy, właściwie wszystkie schematy rynsztunku szkoły Gryfa, to stwierdziłem, dobra, to w sumie nagram i po prostu wrzucę to jako takie dopełnienie tego, także link do filmu Morfeusza, gdzie on wszystko zbiera, będziecie mieli w opisie pod filmem, a ja już nie przedłużam i zapraszam do oglądania tego filmu. Więc co ten rynsztunek przede wszystkim się cechuje? Przede wszystkim cechuje się tym, że to jest bardzo mocno nastawiony rynsztunek pod znaki. I to będzie widać chociażby w premii, jaką daje rynsztunek przy skompletowaniu 6 elementów, jak i również widać to przy okazji czy to miecza stalowego, czy to miecza srebrnego, czy pancerza. Że bardzo duży nacisk jest tutaj nałożony na moc znaków. Ale nie uprzedzajmy faktów, pogadajmy na razie o premii, bo ona jest dosyć istotna i to jest najważniejszy element tego builda, Pierwszy i jedyny chyba build, w którym nie zostanie użyty Aerondight i będziemy grali faktycznie na 6 elementów zestawu w obydwu buildach. Tak, bo będą dwa buildy. Co daje premia przy skompletowaniu trzech elementów? Po rzuceniu znaków w podstawowym trybie zużywającego wytrzymałość, następny znak rzucony w ciągu 3 sekund zostanie rzucony w trybie podstawowym bez zużycia wytrzymałości. Czyli de facto w przeciągu 3 sekund możecie rzucić dwa razy znak, który w trybie podstawowym. De facto oznacza to, że możecie żonglować zaklęciami. Możecie rzucić Yrden i potem Igni, albo Yrden i potem Aard, albo Aard i później Igni nawet. Takie kombosy. Albo po dwa razy Igni, albo dwa razy Aard. Czyli dosyć, samo w sobie to już jest dosyć potężne. A premia przy 6 jest jeszcze lepsza. Wielkość pułapki Yrden zostaje zwiększona o 40%, czyli już nie macie takiego malutkiego obszaru, tylko macie go gigantyczny już, taki gigantyczny naprawdę obszar. Przebywanie w obrębie pułapki Yrden zwiększa regenerację wytrzymałości o 5 sekund, moc znaków o 100% i zmniejsza otrzymywane obrażenia o 20%. I to jest to, dlaczego chcecie mieć wszystkie 6 elementów rynsztunku, że jeżeli idziecie mocno w znaki, no to w tym momencie szósty element wam to moc znaków jeszcze podwyższa, a mało tego, macie jeszcze lepszą regenerację wytrzymałości i jeszcze lepszą wytrzymałość na obrażenia od przeciwników. Bardzo dobre. Czyli de facto macie mocny nacisk na moc znaków i świetny balans w przypadku wytrzymałości, jeżeli macie wszystkie 6 elementów rynsztunku. Nie jest to złe. Ale to nie wszystko. Bo jak widzicie, ja tu mam wszystkie 6 elementów. Głównie ze względu na to właśnie, że musimy mieć jednak te wszystkie 6 elementów, żeby wyciągnąć jak najwięcej tego potencjału. A dwa, że w sumie miecz srebrny jest bardzo dobrym mieczem. Mamy tutaj plus 36% do mocy znaków, przy trafieniu krytycznym 25%, 5% na trafienie krytyczne, 10% na odcięcie kończyny i 20% za dodatkowe doświadczenie za cios kończący. To akurat jest najmniej istotne. I zobaczcie, że zarówno w mieczu srebrnym, jak i stalowym, który ma dosyć podobne parametry, używam mocy znaków, runy mocy znaków. Nie mam żadnych zaklęć tutaj. Ja tu wszystko poszedłem pod znaki, pod moc znaków. Można oczywiście kombinować z runami, natomiast stwierdziłem, że to w sumie jest nie bez sensu, przynajmniej w moim przypadku, ponieważ ja chcę, żeby ta moc znaków była jak najsilniejsza. Więc dałem największy kamień runiczny Weles razy 3 do miecza stalowego i do miecza srebrnego.
To z pancerzem. No w przypadku pancerza tutaj mamy 22 do mocy znaków, 19% odporności na obrażenia kłute, 17 odporności na obrażenia obuchowe, 24 odporność na obrażenia cięte i 26 na odporność na obrażenia zadawane przez potwory. Nie jest źle, jest to jeden na pewno z wytrzymalszych rynsztuków średnich, z akcentem na średnich, jakie mamy w grze na arcymistrzowskim poziomie. I na pewno no, wygląda on paskudnie, ale jeżeli chcecie, żeby ten rynsztunek wyglądał ładnie, tak jak to u mnie wygląda, to linku w opisie będziecie mieli link do modyfikacji, która rynsztunek szkoły Gryfa troszeczkę remodeluje. Z akcentem tylko na to, że będą dwa osobne pliki. Jeden będzie dotyczył od normalnego do mistrzowskiego rynsztunku szkoły Gryfa, a drugi, czyli tak zwany tier 5, chociaż to de facto w plikach to jest tier 4, ale to mniejsza z tym, będzie to wtedy arcymistrzowski rynsztunek i będzie on wyglądał dokładnie tak. I on już wygląda o wiele, wiele lepiej. I to musicie przyznać. No Geralt wygląda teraz na pewno nie jakby przyszedł po obiadku, nie? Łowić potwory. Co do odwarów. Tutaj mamy odwar z Echidny. Wykonywanie akcji zużywających wytrzymałość regeneruje żywotność. Jako że cały czas będziemy używali znaków właściwie i tylko znaków, no to to będzie cały czas nam regenerowało żywotność. Dosyć logiczne. I drugi odwar, bo korzystamy tylko z dwóch, odwar z Ekim, zadawanie obrażeń i regeneruje żywotność. No i dobra. Mamy dwa odwary. Ale nie mamy absolutnie tutaj nic, żeby leczyło nas poza walką, nie? Bo zobaczcie, że ja tu w ogóle jedzenia nie mam. Ja tu mam tylko ulepszoną jaskółkę i dekokt Trafarda białego, bo tak, sobie pozwoliłem na wszystko co najlepsze, tylko nie na dekokt Trafarda białego i jaskółka, nie? No ale to mniejsza z tym. No właśnie sęk w tym, że odwar z Echidny można też na spokojnie wykorzystywać poza walką i to też będzie działało. Po prostu możecie, nawet to będzie skuteczniejsze, bo de facto te znaki będą wam się błyskawicznie regenerowały. Bodajże chyba w przeciągu 3 sekund, więc nie ma aż takiego dużego sensu tutaj brać jednak z odwaru Strolla. Skoro cały czas będziecie mogli rzucać znaki i się w ten sposób regenerować, dodatkowo jeżeli rzucacie Aard, albo Igni, albo Yrden, no to jeszcze odwar z Ekimmy też będzie działał. I więc z tego fulla to będziecie mieli cały czas. Reszta elementów rynsztunku, no to to jest tylko takie do omówienia, jakie tutaj w sumie glify dałem.
I tutaj będą dwie rzeczy. Jeżeli idziemy bardziej pod znak Igni, no to dajemy 3 pod Yrden większe glify i 3 pod Igni większe glify. Jeżeli idziemy w Aard, no to analogicznie po prostu wywalamy Igni i dajemy Aard, żeby Aard był po prostu silniejszy. Logiczne. Jeżeli natomiast chodzi tutaj o mutacje, zdolności, mutageny, no to tutaj sprawa jest dosyć prosta. I de facto jedyne, czym to się będzie tak właściwie różniło, to tylko i wyłącznie mutacją. Bo wszystko inne będzie dokładnie takie samo. I bez wyjątku. No tutaj po prostu zmieniacie mutację, macie rynsztunek zupełnie pod coś innego. Tak specjalnie skonstruowałem też ten rynsztunek, żeby właśnie po prostu jednym kliknięciem, no dobra, nie jednym kliknięciem, bo trzeba jeszcze wymienić rynsztunek z Igni na Arda i na odwrót, ale wiecie, o co mi chodzi? I macie już build pod zupełnie co innego. Taki dosyć uniwersalny build. Plus jeszcze możecie to wykorzystywać cały czas w dialogach. Jest bardzo fajna sprawa. Więc jeżeli chodzi o zdolności, jakie mamy w przypadku tych pod atak, no to tutaj wykorzystuję tylko 3 i one są związane z punktami adrenaliny. Spadek adrenaliny przy otrzymaniu obrażeń jest zmniejszony o 100%. Gdy żywotność spadnie do zera, jeden punkt adrenaliny zostanie użyty do zregenerowania żywotności o 67%. I każda walka zacznie się z jednym punktem adrenaliny, przyrost punktów adrenaliny zwiększony o 30% przy atakach mieczem. To drugie akurat nie jest istotne, ten drugi element trzeciego znaku, trzeciego zdolności adrenaliny. Ważniejsze jest to pierwsze, że każda walka zacznie się z jednym punktem adrenaliny, więc de facto nie musicie się martwić, że po prostu zdechniecie. Nagle tak po prostu na strzała. Jeżeli chodzi o znaki, tutaj mamy właściwie rozwinięte trzy. Jeden dodałem tak w sumie trochę bardziej na siłę, żeby po prostu działał. I była po prostu większa moc znaków, a jednocześnie będzie po prostu uniwersalny i przez całą grę możecie po prostu z tego korzystać. Tak specjalnie też pod to jest zrobiony ten build, żebyście mogli od samego początku też grać i progresować do niego. Więc jeżeli chodzi o znaki, no to tutaj najbardziej rozwinięty jest Yrden, bo to jest główny znak, jeżeli chodzi o szkołę Gryfa. Na nim bazuje większość de facto specjalnych mocy wynikających z perków, z premii, jakie daje ci 6 elementów rynsztunku. Wszystkie cztery tutaj będziemy mieli. Wydłuża czas trwania znaku o 10 sekund, daje więcej liczbę ładunków trybu alternatywnego, aczkolwiek przyznam wam szczerze, że z tego akurat za bardzo nie korzystam. Liczba pułapek trybu podstawowego 2, też z tego nie korzystam za bardzo, stawiam jedną.
Rani przeciwników w zasięgu 14 metrów i spowalnia przeciwników, niszczy przelatujące pociski przez ten obszar, obrażenia zwiększone zostają o 50%. To jest bardzo dobre. Oczywiście musi znaleźć się tutaj moc znaku Yrden zwiększona o 30%, jak żeby inaczej. Oraz czwarte, przeciwnicy znajdujący się w obszarze znaku Yrden tracą 30 HP na sekundę. Obrażenia skalują się wraz z poziomem przeciwników. Więc im wyższy będziecie mieli level, tym skuteczniejszy ten Yrden będzie po prostu. Tak na początku będziecie tracić 30, ale już na 54 no to te wartości będą w okolicach nawet chyba nawet 500 chyba? Nie pamiętam jaka tam była wartość dokładnie. W każdym bądź razie to jest, ze względu na to, że to jest na sekundę, to HP będzie szybko zlatywało przeciwnikom, jeżeli są w obszarze Yrden, i dlatego też warto mieć 6 elementów rynsztunku, żeby móc wsadzić ten czwarty perk pod Yrden. I jeżeli chodzi o Igni, tutaj mamy tylko dwa. Zadawanie obrażeń przeciwników znakiem Igni zmniejsza permanentnie pancerz przeciwników. Efekt skaluje się wraz z mocą znaków do maksymalnie 75%. To jest coś, co widzieliście też pewnie w szkole Wilka, jak bardzo duży nacisk kładę na to, żeby to Igni jednak było. Czy to w uniwersalnym buildzie, czy w buildzie pod Igni, bo wtedy przeciwnicy otrzymują więcej obrażeń, jeżeli mają ten stopiony pancerz. Więc to jest bardzo przydatne. I drugi zwiększa moc znaku Igni o 30%. Pod Arda mam już 3 perki. Zwiększa zasięg Arda do 3 metrów. Pozwala na użycie alternatywnego znaku Ard rażącego wszystkich wokół. Obrażenia zadawane przez Ard zostają zwiększone do 300. Efekt skaluje się wraz z poziomem przeciwnika, czyli po prostu im wyższy będzie poziom przeciwnika, tym Ard będzie zadawał więcej obrażeń. I jeden tutaj, który można wymienić de facto na zwiększenie mocy znaku Ard o 30%, no to tutaj wymienienie znaku Akcji. Do tego pierwszego poziomu, który po prostu pozwala na używanie akcji w dialogach. Z alchemii mamy tylko jedno, które w sumie będzie pojawiało się w każdym buildzie. Zwiększa premię generowaną przez mutagen danego typu o 50%, ale jest to dosyć drogie. W sensie widzicie, że żeby dostać się do synergii, trzeba wydać całą masę punktów umiejętności, co no nie jest jakimś przyjemnym wyczynem, zwłaszcza ile w ogóle punktów musicie wydać na same znaki. To też trzeba powiedzieć, że ten build jest naprawdę drogi, jeżeli chodzi o punkty umiejętności. Jeżeli chodzi o umiejętności pasywne, każdy element średniego rynsztunku dodaje 5% do mocy znaków i 5% do regeneracji żywotności. Oczywiście mówimy tutaj o technikach szkoły Gryfa. Po prostu dobijamy do jak największego poziomu mocy znaków. Im więcej, tym lepiej.
I teraz tutaj będą dwie mutacje. To dosłownie perki się nie będą zmieniać, tylko będą się zmieniać mutacje w zależności od tego, co chcecie. Jeżeli chcecie iść pod Igni, to idziecie w mutację Przewodnik Magii. Obrażenia od znaków zostają zwiększone o 50% od obrażeń od dobytego miecza magicznego, unikatowego lub wiedźmińskiego. To jest to, co widzieliście też w poprzednim buildzie ze szkoły Wilka. A tutaj mamy jeszcze lodowy art, który też pojawił się już w poprzednim odcinku. Tylko że tam był troszeczkę słabszy, aniżeli jest właśnie w szkole Gryfa. Pomimo faktu, że teoretycznie damage zadawał tam większy, bo zadawał w okolicach 5700 z tego co pamiętam. Ale nie mieliśmy uwzględnionego tego, że w obrębie Yrden zadaje obrażenia zwiększone o 100%. No tego nie było uwzględnione. Więc lodowy art przy rzuceniu posiada dodatkową szansę na zamrożenie przeciwnika 30%. Szansa z kolei się z dostępnymi punktami adrenaliny, jeżeli przy 3 no to mamy 90%. Jeżeli przeciwnik zostanie zamrożony i powalony jednocześnie ginie natychmiast, bardzo dobre. Zwłaszcza, że jeżeli macie właśnie wszystkie trzy elementy, przynajmniej trzy elementy, to możecie dwa razy rzucić tego Arda. Więc jeżeli za pierwszym razem przykładowo nie zabijecie natychmiast, w sensie nie zamrozicie i nie powalicie, to za drugim razem już może. Jeżeli przeciwnik nie zostanie zamrożony, znak zada dodatkowo 5522 obrażeń. Co to oznacza w rezultacie? W rezultacie możecie rzucić dwa razy ten znak i jeżeli przeciwnik nie zostanie zamrożony, a tylko powalony, i to będzie dwukrotnie, to zadacie łącznie ponad 11 tysięcy w stronę przeciwnika. To w sumie na tak na dobrą sprawę jest troszeczkę nawet lepsze niż pójście pod samą Igni, bo Art jest trochę bardziej uniwersalny od Igni. No bo na takiego golema, no to sobie nie poradzi, nie? Ale Art to poradzi sobie z Ifrytem, z Nekerami. Wiadomo, są takie potwory jak przykładowo żywiołak lodu, który też no za bardzo obrażenia od lodu nie będzie otrzymywał, no bo jest żywiołakiem od lodu. Ale Art jest trochę jednak bardziej uniwersalny. Ostatnią kwestią, jaką chciałbym jeszcze poruszyć w kwestii buildu, to jest jakie zaklęcia wykorzystuję na zbroi, na mieczach. Na mieczach widzicie, żadnych praktycznie nie mam, to jest po prostu surówka, to po prostu wrzucone kamienie runiczne Veles są. Natomiast ważna jest kwestia, co jeżeli właśnie mamy build pod Igni albo build pod Arda, bo to są dwie różne w tym momencie zaklęcia, dwie różne rzeczy. Jeżeli chodzi o pancerz, w przypadku gdy korzystamy pod Igni, no to musimy wykorzystać zaklęcie koło. Podstawowy atak znakiem Igni razi wszystkich przeciwników dookoła.
Czyli zwiększamy nasz zasięg Igni nie do jednego łuku, a do całego okręgu. Natomiast jeżeli idziecie pod Ard, no to ja preferuję dać tutaj zaklęcie tarcza. Gdy rozpoczyna się walka, istnieje 100% szans na automatyczne rzucenie tarczy Quen bez zużywania wytrzymałości. I to w sumie jest tyle, jeżeli chodzi o ten rynsztunek. Czy jest on dobry? Na pewno. Czy jest on ładny? Polemizowałbym. Czy jest on dobry na start? Natomiast. I od którego momentu właściwie można go robić? Czy jest dobry na start? Nie, on wymaga troszeczkę jednak dynamiki i trochę jednak wiedzy odnośnie tego, co powinno się pójść, jak działają te mutageny. To nie jest taki rynsztunek, że można grać casually, czyli atak, atak, unik, iść pod ataki, iść pod zaklęcie, taki balans. To jest stricte nacechowane jednym elementem, którym można iść od samego początku i to nawet polecam, ale utrudnia to znacząco rozgrywkę, bo przeważnie na początku walczymy przeważnie mieczami, bo wytrzymałość zbyt wolno się regeneruje. A od którego momentu można startować? No to teoretycznie od 11, bo wtedy mamy pierwszy rynsztunek szkoły Gryfa możliwy do założenia. A tak w praktyce to można od samego początku iść pod znaki, tak? Na początku iść pod powiedzmy Axii, znaczy Axii, no w sumie to się przydaje przy expie, więc można w Axii, potem Yrden pójść, żeby ten Yrden był jak najpotężniejszy, potem Igni, potem Ard, potem tę w adrenalinę, albo nawet jeszcze w ogóle wcześniej w tę adrenalinę. Tutaj macie dużo jakby możliwości, w którym momencie co chcecie pierwsze jako rozwinąć. Ważne byłoby to tylko to, żeby to docelowo było mocno powiązane ze znakami, bo wtedy wyciągniecie z tego buildu jak najwięcej. I to w sumie tyle. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeżeli chcecie więcej tego typu kontentów, to oczywiście zostawcie łapkę w górę i suba pod kanałem, to bardzo mnie wspiera. Z Wami był Danielak, to był Wiedźmin 3 Dziki Gon, omówienie rynsztunku Szkoły Gryfa i do zobaczenia kiedyś.